W końcu się żenią.
W końcu? Ile na to czekaliście?
No ja już jakiś czas.
7 lat.
Tak, bardzo długo. Odkąd ich poznałam.
Dlaczego mają lepiej być niż my?
6.
7?
6?
Tak. Kto powiedział, że 7?
Co przemawia za tym, żeby wreszcie powiedzieli sobie to tak?
Krzysiu bardzo dobrze gotuje.
I nareszcie coś powiedzieli,
Prawda? Taki mąż to skarb, który gotuje. Sprząta, nie brudzi.
No i gotuje.
I gotuje. Humor. Tak, dokładnie.
Czyli żona będzie miała z nim dobrze, a on z żoną?
Sądzę, że tak. Jeszcze lepiej.
No.
Bo jak można mieć źle z perfekcyjną?
Narzeczona mnie ujęła. No właśnie o to chodzi, że szkoda trochę dziewczyny. No ale co, no jej wybór, no.
Ty masz jakieś obawy przed tym tak?
Czy ja mam? Nie. <laughs> Póki co nie.
A obudziłaś się?
W Wambierzycach było ciekawie. Było w Wambierzycach.
Nie chciał wracać. Normalnie trzeba było go ściągać
Z Wambierzyc.
Wambierzyc.
Oficjalnie to się nazywało klub, a nieoficjalnie to się nazywało u Janki. <laughs> Promocja.
So much love for you.
Także dotarłem i hajtnę się, no. Dobry pieprz. Dla kurażu. No bo wszystko opłacone jest. <laughs> No jak teraz wyjdziesz z tego domka, kurwa? Lipa jest już trochę. No.
Ludzie zaproszeni.
Ale kocham cię, kochanie. Tak? Ale tam jeszcze wrócę, bo fajnie było.
Obudziłam się tak, ze strasznym głodem. Obudziłam przy okazji Becie, wsiadłyśmy w samochód i przyjechałyśmy do mamy na śniadanie. Bo Beata nie miała co jeść.
Pusta lodówka?
No nie mam, że chleba, nic tam nie było i żeśmy zapakowały się w samochód i do mamy.
A powiedz mi, w takim razie po ślubie lodówka będzie cały czas pełna?
No na pewno, mam nadzieję.
Nie, nic się nie zmieni, bo przecież no jak, no co się ma zmienić?
Gorzej nie będzie.
No, nic się nie... Aha, on Justyna przytyje. Przytyje, na pewno przytyje. Obiecała to.
Jakie będziecie mieli role? Kto będzie rządził w tym małżeństwie?
A, no kto ja?
<laughs>
My love, there's only you in my life, the only thing that's right.
My first love, your every breath that I take, your every step I make.
And I want to share all my love with you. No one else will do.
And your eyes,
your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, you will always be my endless love. Two hearts, two hearts that beat as one. Our lives have just begun.
Forever,
I'll hold you close in my arms. I can't resist your charms.
And love,
oh
I'll be a fool for you, I'm sure. You know I don't mind. Oh, you know I don't mind. 'Cause you mean the world to me. Oh, I know I found in you my endless love.
Jezu, zaczynam się trzęść. Za dużo ludzi. Się śmiali, że sama se spraszałaś, to masz.
Oh, and love, oh love, I'll be that fool for you, I'm sure. You know I don't mind. Oh, you know I don't mind. And yes, you'll be the only one. 'Cause no one can deny this love I have inside, and I'll give it all to you.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Można?
Myślę, że można. To myślisz, że tak łatwo, Krzysiu, że tak sobie przyjeżdżasz, przychodzisz i masz?
Cześć. Aż ty. Hej.
Kupne.
Ne?
Kupne.
Kopnę?
Kupne.
Co się robi?
Myśl intensywnie.
To ci inwencja twórcza podpowie.
Na zasadzie przyszedłem po kogoś.
Po kogo przyszedłeś?
A po kogo? Po ostatnią siostrę.
Pani Tereso, proszę, wbierzemy, dajemy.
Ostatnią siostrę, która została.
Czy ta wystarczy? Jako w kupno przyszedłem po kogoś, no proszę.
No, po kogo przyszedłeś?
Kogoś przyszedłem. Ponoć została pani ostatnia córka.
Tak.
<laughs> Bardzo bym prosił, żeby pani mi ją
Tylko pani?
oddała.
A pan to co?
A pan jest jeszcze? Jest.
<laughs>
Pana również bardzo proszę.
Nie wiem, a oddajemy tak bez...
O rękę.
Tak.
Oddajemy tak, ale to tak bez niczego.
Ale to tak, no.
Córeczki. Bez niczego?
No.
No ja nie wiem.
No.
Ładna, mądra, gospodarna, zgrabna. I ty myślisz, że...
Co ty jej gwarantujesz? O to pytamy.
Co jej gwarantuję?
Tak.
A może pytanie, zapytam się, co ona mi gwarantuje?
Wystarczy, że jest.
Czy ona mi wystarczy, że jest.
Wystarczy, że jest. Tak. To ty gwarantujesz.
I bardzo chce być ze mną i ja razem z nią. <laughs>
No, i to jest dobra odpowiedź.
Wystarczy?
Wystarczy.
Dobra, po długim namyśle pozwolimy.
A dzięki.
Proszę.
Dzień dobry. O rany, o rany, cudnie, cudnie. Hej. Dobry.
Ja mam kwiatka, dziękuję.
A czy ona chce z tobą pójść dzisiaj? Bo tak nie pytałeś.
Właśnie.
Czy chcesz dzisiaj ze mną pójść?
A gdzie pójść?
Na jakieś wesele wódka będzie.
Dobra, to idę.
To jest potrzebne? Ci.
A to?
Czyli pójdziesz ze mną, tak?
Как далеко живет моя отрада, ты моя боль, моя любовь, награда, ты моя суть, мой дом, моя отчизна. Я отвергаю все смысл, ты всегда дороже даже этой жизни. Те, кто не верит в нашей жизни лишний, не из груди до самого сердца в полночь.
Pozwolili mi ją zabrać. Pozwolili. Nie było nawet tak ciężko.
Przekonał nas. Przekonał nas.
Я за тобой назад на закат. Ты только повторяй те слова. Мы вместе навсегда, навсегда. Сколько осталось жить до встречи к встрече? Мне б тебя целовать, держать за плечи, мне б горько плакать на твоих коленях, рядом заснуть на лебединых перьях. Я за тобой вперед на восток, yeah. Я за тобой назад на закат. Ты только повторяй те слова. Мы вместе навсегда, навсегда.
Co tu się dzieje?
Dzień dobry. O!
Dzień dobry.
Przepraszam, ale jest coś takiego. Panie młody, jak pan postąpił z moją siostrą, że ona jest w ciąży, a pan następną sobie bierze za mąż? Pan, proszę pana, pan jest nieuczciwym człowiekiem, proszę pana. Pan się nie krępuje.
Pijany byłem.
Aha!
A z tego co widzę, bardzo musiałem być pijany.
No, w takim bądź razie musiałbym panu to wybaczyć.
To jak? Obiecałaś, że mnie kochasz, a teraz co? Bierzesz sobie kogo innego.
Nie, bo się rozpłaczę, przestań siostryczko mi takie farmazony pieprzyć.
No i co? A ja teraz co mam z tym zrobić?
No właśnie, ale u nas tylko...
Upić go?
Na pewno nie usuwać.
O, to moja
Ja nie usunę, tylko upiję.
Chociaż jak ma dziecko być takie, jak pani wygląda, to...
To by było bardzo ładne.
Po prostu.
Musimy uciekać, bardzo nam się spieszy, no serio.
No i co?
Tak.
Na serio, nam też się śpieszy, bo mnie już ciśnie.
No.
Do rozwiązania?
Pół litra. Tak.
Tak.
A mężczyzna zestresowany to bynajmniej z litru by wypił. To już zestresowany jestem. No. Dla dziecka w ogóle jeden smoczek.
Proszę nas przepuścić, naprawdę nam się śpieszy. Dziękuję bardzo. Tylko dziecku nie dawać.
Naprawdę.
Nie, dziecko nie no.
Ale nie, to samo dziecko wypije tyle.
To tak, dajesz.
Jeszcze jedno.
Potargujemy się trochę.
No, no.
No, mnie się też śpieszy, bo mnie już dzwonili, żebym się zgłosiła na... Tam na te, jak to się nazywa, to ja nie wiem.
Na sesję, na porodówkę.
Na sesję.
No. A. Nie, dziecko się nie upije, ja mu nie dam. No. Kobiecie nie dam. No.
Polej, polej młody, polej.
O!
Nie.
Jo.
Braciszku, polej.
Nie ma sprawy.
Polej, no bo żeby nie myśleli, że dla naszego synka.
Oczywiście. Spokojnie. Nie, musimy dziesiątką, jak to się...
To ty pierwsza.
Proszę. Tak, proszę.
Ale stańcie tak z boku, dzieciaki.
No, proszę.
Nie rzucaj gdzie. Tylko nie na samochód.
Tylko nie w samochód, bo taki samochód to skoro. Za samochód na głowę. Tak. Siup. Pyk. No to jest.
Kurde wódka.
No nie, no przecież to nie orysada.
Nie.
To jest
A co myślałeś, że dla mojego dziecka...
Ach. Ja myślałem, że będziecie współpracować.
Zostaw moje...
Co mam to wyrzucić do siebie?
No.
Za siebie?
Tak.
No to mówię na głowę.
Wylej na początku na ziemię, a dopiero wrzuć.
No. A. Justyna!
Mamy ten nadmiar ziemniaków do obierania dla panny młodej.
A dla pana młodego?
A toporek i drewko na rozpałkę żonie na obiad, żeby sobie ugotowała, nie? Naważyła sobie.
Ale o co tutaj chodzi?
O co tu chodzi?
Mężu mój.
Co tu się dzieje znowu?
Dobry.
Nas to jeszcze piękniejsi ludzie.
Dzień dobry.
Witam pannę młodą. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pomyślności na nowej drodze życia. Życzę wam pani Rysia i pan Jurek. Panie młody, również wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
No, wszystkiego najlepszego jeszcze raz.
Dzięki bardzo. Super, świetnie wyglądacie.
Proszę, dla panny młodej kwiatuszki. A teraz robimy próbę. Czy pan młody umie rąbać drzewo? Pokaż żonie, jak to się robi.
Albo nogę.
A małżonka mężowi naobiera ziemniaczków na obiad. Prosimy. Prosimy. O, tu jest nożyk, tu są ziemniaczki.
O ja! A większych to nie było?
Tu jest woda. No akurat takie urodziły, kochana. I takie trzeba zjeść, nie? Proszę tu obierać, a tam rzucać, tak.
Aha, tam rzucać, dobrze.
Przed wojną. O! O, jest prawdziwy mężczyzna, nie? O, to już coś będzie, ale to za grube, do pieca nie wejdą.
Na szczypki jeszcze po razie.
Na szczypki prosimy młodego.
Co to by...
A no to przecież jednego nie zjesz, nie? Musisz pięć obrać chociaż. No jak ojeju?
Ojeju!
No. B. Proszę tu rzucać, proszę. O. Śmiało, śmiało.
Umyłabyś to jeszcze.
O, nie, nie, nie.
Tak, żeby nie zwiędły.
O. Nie po sukience. O. Śmiało, śmiało. No młody, rąbaj.
Jeszcze?
Okaż się, no. Ojciec, goń go do roboty. On, no.
Ojciec stoi.
Jedną szybko urąbał i żona ma obiad ugotować, no. Popatrz, ile ziemniaków już obrała, no. Pazurki sobie już pobrudziła, no.
Tak, no.
Ale jest woda, umyję sobie młoda.
Sęk jest!
I bardzo dobrze. Wiesz, jak się sęk dobrze pali? Akurat rąb, rąb, jeszcze żona, jeszcze przyszła żona ci jeszcze dwa ziemniaczki obierze. Także nie oszczędzaj się.
Będzie.
O, pięknie. A teraz proszę tutaj umyć rączki. Tak. Proszę, tu jest. Ten. Teraz jeszcze pani młodzi napijemy się po kieliszku.
O, po jednym. Po jednym.
Nie, nie, nie.
Za wasze zdrowie. I za siebie.
To jest woda, mam nadzieję.
To nie jest woda.
Nie,
I za siebie, żeby się kieliszki rozbiły,
bo ja jestem strasznie, może być źle, także ja bym wolał nie.
Nie no.
to tak, żeby się...
Mogę? Dobra.
Za siebie.
Za siebie.
Za wasze zdrowie. I razem. Pięknie. Brawo. No to wszystkiego jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Na nowej drodze życia.
Świetnie, byliście super, naprawdę.
No.
Bardzo dziękujemy.
Wszystkiego dobrego. Bawcie się dobrze.
Przejedziemy? <laughs>
Dobra, no i gdzie teraz?
No teraz?
Na następną bramkę.
Nie, teraz już do urzędu.
To do urzędu.
A później
Dosyć rąbania drzewa.
No, i obieranie ziemniaków.
Wy będziecie co jedli w takim razie? Ryż.
Ryż.
Tak.
Będą pizzę zamawiać.
Makarony. Będziemy tak.
Dobra, uciekamy, uciekamy, serio.
We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patron. And it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
Zawarcie małżeństwa jest jednym z najważniejszych wydarzeń osobistych w życiu każdego człowieka. Jest to również wydarzenie społeczne, tworzy się bowiem nową rodzinę, tę podstawową jednostkę życia społecznego, która zgodnie z konstytucją znajduje się pod opieką i ochroną Rzeczypospolitej Polskiej.
Z chwilą zawarcia małżeństwa rozpoczyna się nowy okres w życiu małżonków. Powstają w związku z tym nowe prawa i nowe obowiązki. Kodeks rodzinny opiekuńczy mówi na ten temat, że mąż i żona mają równe prawa i równe obowiązki. Zobowiązani są oni do wspólnego pożycia, wierności, wzajemnej pomocy oraz do współdziałania dla dobra rodziny, którą przez swój związek zakładają. Zawarcie małżeństwa polega na tym, że mężczyzna i kobieta wyrażają swoją wolę zawarcia związku małżeńskiego przez złożenie zgodnych oświadczeń. Czy jesteście Państwo zdecydowani złożyć przede mną takie oświadczenie?
Tak.
Proszę zatem o powstanie wszyscy. I proszę o kolejne powtórzenie treści oświadczenia. I proszę bardzo, powtarza Pan. Świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z panią Justyną Delijewską.
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z panią Justyną Delijewską i przyrzekam, że uczynię wszystko, by nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe, trwałe.
Przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Świadoma praw i obowiązków
Wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z panem Krzysztofem Klimek i przyrzekam, że uczynię wszystko, by nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
z panem Krzysztofem Klimek i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Dziękuję bardzo. Na skutek zgodnego oświadczenia obu stron złożonego przede mną, kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Nowej Rudzie, w obecności świadków, ogłaszam, że związek małżeński pomiędzy panią Justyną Delijewską i panem Krzysztofem Klimek został zawarty. Wymieńcie proszę torbę małżeństwa.
I think I wanna marry you. Just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. Oh, it's a beautiful night.
Dowodem zawartego małżeństwa jest akt sporządzony w Wieczystej Księdze Małżeństw tutejszego Urzędu Stanu Cywilnego pod pozycją 117. I teraz bardzo proszę Państwa młodych i świadków o podpisanie aktu małżeństwa.
Just say I do.
Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. Oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
Dobra, przyznawać się, jak było.
Jak było?
Szybko.
Szybko. O, dokładnie. Dobre określenie. Bardzo szybko było, sympatycznie było. Się udało.